Jak jeszcze nie ma, kurwa, wiesz, jakiejś ceremonii.
Mhm.
Że tam chuj, Wiesz, gadamy.
No tak.
O kurwa, a jak jeszcze prezydent przyjedzie. Buty wypastowane, błyszczące, że można było się golić w butach. Karabiny czyścić, lufy, bo koło grobu wiesz, jak amunicja ci stoi?
Mhm.
Z ostrą. Ostra amunicja i bagnety.
Ze ślepakami się
Aj tam Adam ze ślepakami.
Ostra amunicja i wiesz, i te bagnety, wiesz?
Tak. Mhm.
A jednemu żołnierzowi broń wypaliła na warcie. Sama. Nie zabezpieczył.
Tak.
I myśleli, że kurwa do prezydenta chce strzelać. To ja i jeszcze kolega na ziemię jego położyliśmy od razu. I rozbroiliśmy. Podlegał karze śmierci, ale zbadali broń,
Tak.
że sama broń wypaliła. To nie był zamach, tylko samoczynnie broń odpaliła. Ale po mnie tak.
No.
Jedna ryczała.
Mhm.
Do wojska przyjeżdżała nawet.
Mhm.
Ja byłem tylko w jednostkach, to kurwa przyjeżdżała.
Adam, a wy śpicie przy zapalonym świetle?
Nie.
No to
Znaczy,